Witam serdecznie, z tej strony Sebastian Juszkiewicz. Jeżeli szukasz wymiarowej działki z łatwym dostępem do centrum oraz szybkim wylotem na autostradę, to ta oferta jest właśnie dla Ciebie. Wymiarowa działka o powierzchni około 917 m2, częściowo już uzbrojona, jak i ogrodzona. Zapraszam do obejrzenia jej z lotu ptaka. Zainteresowała Cię ta oferta, to zapraszam do kontaktu.